Oblicz pierwszy wyraz i różnicę ciągu arytmetycznego, którego wyrazy spełniają takie zależności. Korzystamy ze wzoru na enty wyraz ciągu arytmetycznego i poszczególne wyrazy piąty, drugi, siódmy zapiszemy za pomocą A1 i różnicy R. No to mamy tak. A1, <clears throat> no to to jest pierwszy wyraz ciągu. A2, no to jak sobie inaczej zapiszemy? <clears throat> No to będzie A1 dodać 2 odjąć 1, no to będzie R. A1 dodać R. A5, no to mamy A1 dodać 4R i A7 to jest oczywiście A1 dodać 6R. No i teraz to wstawiamy do tego naszego układu równań. No i dostaniemy układ równań z dwoma niewiadomymi, A1 i R. No to do dzieła. Już nie ma A5, tylko będzie A1 plus 4R, no dzielone przez A1. Równa się minus 1. Już nie ma A2, tylko jest <clears throat> A1 dodać R. Nie ma już A7, tylko jest A1 dodać 6R. Równa się minus 1. Mamy układ równań. No i teraz tak. Pierwsze możemy sobie wymnożyć na krzyż. Tak, widzicie? Bo to jest minus 1 przez 1. Tak? Minus 1 przez 1. Czyli po prostu wymnożymy sobie na krzyż. A razy minus 1, no to będzie minus A1. No a tutaj będzie, bo tu jest minus, nie? Więc tu na przykład sobie zakładamy, że minus będzie na górze, no to na dole musi być jedynka. Czyli będzie A1 dodać 4R, jak wymnożymy przez 1. A1 dodać 4R. To mamy załatwione, natomiast tutaj przemnażamy każdy z każdym. Będę najpierw mnożył A1 z A1, a potem A1 z 6R, no i później R z A1 i R z 6R. No to jak mamy? A1 kwadrat dodać 6A1R, dodać R razy A1, no to będzie A1R, no i dodać 6R kwadrat, no i to się równa minus 1.
Układ równań. Pierwsze równanie sobie porządkujemy i mamy minus 2a1 równa się 4r. No a drugie, co mamy? A1 kwadrat występuje tylko raz, więc mamy a1 do kwadratu, a1r, 6a1r i 1a1r, czyli mamy 7a1r. No i mamy tylko raz 6r kwadrat i to się równa minus 1. Tak? No i spójrzcie, aż się tutaj prosi, żeby z pierwszego równania wyliczyć a1 <clears throat> i wstawimy do równania drugiego. Oczywiście można byłoby też r, no ale ja rozwiążę, ja wyliczę a1. Czyli tu będziemy musieli podzielić przez minus 2 i dostaniemy, że a1 to się równa minus 2r. Tak, 4 przez minus 2 to jest minus 2r. No i podstawiamy to wszędzie pod a1. Czyli jest a1 kwadrat, już nie będzie a1 kwadrat, ja to zrobię w pamięci. Czyli będzie minus 2r do kwadratu, no to będzie 4r kwadrat. Mam nadzieję, że to widać. Teraz jest 7a1r. No to będzie, na pewno będzie minus. No i mamy tak, 7 razy 2 to jest 14. No i r i r to będzie r kwadrat. Rozpiszcie sobie, jak tego nie widzicie. Ja tutaj zapiszę od razu minus 14r kwadrat. Dodać 6r kwadrat równa się minus minus 1. A zgubiłem jeszcze... A nie, dobrze, w porządku, jest ok. Czyli mamy <clears throat> co? 10r kwadrat odjąć 14, czyli mamy minus 4r kwadrat równa się minus 1, czyli r kwadrat równa się, <clears throat> jak podzielimy przez minus 4, no to dostaniemy 1 czwartą. Czyli musimy sobie to mamy, no, rozwiązać, czyli spójrzcie, r no to jest 1 druga, no bo 1 druga do kwadratu to da 1 czwartą, no ale trzeba tutaj zauważyć, że minus 1 do kwadratu to również da nam 1 czwartą, więc tutaj mamy dwa rozwiązania. Jeszcze sobie za chwilkę to sprawdzimy. No i teraz Dopiszmy sobie jeszcze rozwiązania, znajdźmy sobie pierwszy wyraz. Czyli dla r równego 1 druga, no to a1 będzie ile? Minus 2 razy 1 druga, czyli mamy minus 1. A dla r równego minus 1 druga, to a1 będzie 1. Tak? No i dobrze, no to zapiszmy sobie, zróbmy sobie takie sprawdzenie i zapiszmy to sobie. Czyli pierwszy ciąg to mamy minus 1, no i teraz r jest pół, czyli każdy wyraz jest o pół większy, czyli minus pół, 0, tam aż do siódmego byśmy potrzebowali. Macie pół, 1, 1,5, pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty i 2, tak? <clears throat> I 2. No i dobrze, no i sprawdźmy to sobie. Piąty przez pierwszy. Raz, dwa, trzy, cztery. Piąty przez pierwszy to jest minus 1. Elegancko. Drugi razy siódmy, czyli drugi minus 1 druga razy 2, no to mamy minus 1. Elegancko, super. I sprawdźmy sobie teraz to drugie, czyli mamy 1, później mamy, <clears throat> on jest malejący, czyli mamy pół, 0, minus pół, minus 1, minus 1,5 i minus 2, tak? No i znowu piąty przez pierwszy. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, minus 1 przez 1, minus 1, super. I drugi razy siódmy. 1 druga razy minus 1 druga, no to jest minus 1. Wszystko pasuje, więc mamy dwa rozwiązania. Minus 1 z r 1 druga i 1 z różnicą minus 1 druga. Dzięki za uwagę, zapraszam do kolejnych zadań. Cześć.